Galeria Labirynt. Już w najbliższą środę o godzinie siedemnastej aktorzy Teatru Młodego Aktora przedstawią Państwu dosyć innowacyjną formę, o której może jeszcze nikt nie słyszał, czyli takie mini monodramy.
Gdy wpija się w ramiona palcami drżącymi. Gdy krótkim, urywanym oddycha oddechem i oddaje się cała z mdlejącym uśmieszkiem.
Oddzielę się od wszystkiego. Od tych obaw już sprawdzonych, od niedoszłej piątej żony i od
I spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągle.
Łatwiej, łatwiejsze do niesienia. Gdzie to nasze czerwone krzesełko?
Krzyczę, krzyczę w niebogłosy, a ktoś chwyta, woła stój. Lecz wiem, że już nadchodzi czas.
Witam serdecznie, zapraszam na wieczór monodramów Teatru Młodego Aktora, który odbędzie się w środę o godzinie siedemnastej. Eryk Dekutowski, aktor Teatru Młodego Aktora.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie w najbliższą środę na godzinę siedemnastą do Galerii Labirynt, w którym nasz teatr, Teatr Młodego Aktora, będzie miał dla Państwa bardzo ciekawą propozycję, którym będzie wieczór monodramów. Każda z postaci będzie inna, każda będzie wyjątkowa, także myślę, że warto przyjść i będzie bardzo ciekawie. Nazywam się Patrycja Wojciechowska i jestem jedną z aktorek Teatru Młodego Aktora w Zambrowie.